Siema, to ja, kaczorekk38 z najlepszym skinem i dzisiaj pokażę wam, jak łatwo zarobić rzeczy na strefie eventowej. No i muszę z wami zarobić pierwsze 10 koła. I obstałem, że to będzie ze skałek. No bo ze skałek i zmianek zagadki mamy takie. I z zagadki też dostajecie dynię, dużo w miarę. To się opłaca. Mamy też takie Pokemony, które będą za nami chodzić i w sumie nas nawalać. Dostaniemy za zabicie takiego potwora dynię, ale nie zawsze, może też nie wypaść. Tutaj na przykład nie wiem, czy wypadnie. No nie wypadła. Też chyba nie ma teraz do zbierania. Ale są główki, z których jak uzbieramy ich tam 14, ja mam chyba 5, czy nie wiem, to coś tam dostaję, co tu się dzieje? Dostajemy. Chciałem się wtrynić, o nic nie wziąłem. Boski topór. No nieważne. Więc tak. O, patrzcie, mamy też takie dynie do zebrania. I tu dostajemy w 100% dynie, bo je zebraliśmy, nie? Za zabicie gracza... Ty uciekasz tym, nie wiem. Za zabicie gracza też dostajemy dynię, lecz jest to ciężkie. Są też takie, co trują wiedźmy na przykład. Oj, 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 ucieczka. Oj, oj, baka, baka. To miało lepiej wyjść. Tam znowu idę pod NPC-ta. Idę tam zrzucać ludzi. Dobra, zrzuciłem. Nie miał dyni, kurde. Ale tu... Tak, tutaj ziomuś wie, co chciałem zrobić. Więc tu się nie uda. Ale no. To jest fajne, zrzucenie ludzi do voidów. Jak mają dużo oczywiście. Ten jeden ziomek. Muszę znaleźć sobie kolegę. Nie, nie dam mu.
Tam się zaczyna bić, ja się zaraz wkleję w tą skałkę. Tylko żeby coś złapać, to w ogóle trzeba w to nawalać, ała, ale głośno. Zaraz wam pokażę mniej więcej, jak to działa. Ale dziękuję gościowi za pomoc, tak? Mam 4 zmianki. I ten ziomek z boskim topórem tu bardzo pomaga. Teraz przynajmniej, zobaczcie, 4 zmianki udało mi się zdobyć. Więc no wyszłem na plus. I teraz spawna odłożymy i ja zaraz będę miał te 10 koła, mówię. Bo mam 4 zmianki. Czyli... A mam tam chyba 3 w tym Ender Chestie, więc zaraz coś się uda. O Jezu, seta mam padniętego. Więc zaraz będziemy dynię poziom drugiego. No 7 zmianek, 52, no to tylko 10. Ej, ej, my jeden mos. Może uda nam się znajomego jakiegoś ogarnąć, czekajcie. Ej, ej, ty, Nada. Bo ja ogólnie kolegów szukam. Chciałbyś zostać znajomym? Może? Na Discordzie czy gdzieś, nie wiem. Bo żaden diaks mi nie odpowiada, więc ciebie się chciałem zapytać. Dobra, to idę dalej. O, zbiorę dynię? Nie. No, ej, ty masz... Ja tam tego robię, ty. Ten ziomek ma tyle dyń. No i ten ziomek... O, ten ziomek nawet... O! Se zbiorę kasę, dobra, walczę tego ziomka. O Jezu, to jest największa kupa, jak, że to możecie bić, nie? Bo ty... Ja na przykład tak mam. Takie wrażenie. O, tu jest jakiś ziomek. A, bo dobra, nie rzucę go w te pajęczyny, już za późno. Co ja w ogóle... Nie udało się. Co to daje ten ogień, tak szczerze? To nie znaczy, że ktoś jest lepszy w PvP, nie? O, ho, ho, ho. Jednak dużo daje to coś. Dobra. Idziemy jakąś skałkę komuś tam jest. Tak mi się, z tego co pamiętam, tam dalej jest skałka. I tutaj urwę ten film, ponieważ opowiedziałam w sumie wszystko. I zaraz się widzimy, tylko po prostu dozbieram sobie te dynie. Więc tak. I jak dozbieram dynię, to wtedy zrobimy opening szybki dyni i będziemy próbować dalej na inne sposoby trochę w sumie też zarobić te...
Ej, dobra, ja uciekam jednak, żartowałem, ziomuś. Ja robię banda Maurycego i może się uda zdobyć trochę dyń. Ja z tym ziomkiem nawalam to. No jak będzie miało, to ja już się wklę po bombie. Dobra, ja idę zebrać sobie, nie chce mi się gonić jakiegoś gościa, bo pewnie i tak tego nie zbiorę. Więc urywam film. No i nie, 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 nie. I widzimy się zaraz. Jestem bez bani. Co? Miecz ja mam. Więc no. Zaraz widzimy się z tym filmem. Udało się. Mamy stack dyń i dwie, więc dwie zwykle sobie otworzymy. I patrzcie, może nam coś takiego wylecieć. Mam nadzieję, że to będzie jakiś nether miecz albo klucz do epickiej skrzyni. Wtedy to będziemy zarobieni, jak to będzie klucz do epickiej albo anarchiczny miecz. Nie wiem. Mam nadzieję, że tylko nie dodatkowe serca, no i księgi. Fajnie jakby było otrucie przeciwnika albo coś. No, albo Dracula, tak, Dracula pecik. Albo zaklęta książka. Wampiryzm. No, nie wiem, no co chce, niech leci, więc ulepsz dnia. No tyle, aż mi się 2 razy 16. Żeby mieć coś takiego. No i może ci dropnąć na przykład check pieniężny 25k, to się już nie opłaca. Więc dobra. Idziemy otworzyć. I no, nie wiem, mam nadzieję, że coś fajnego wyleci, bo jak nie, to będę zły. Więc tak. Jeszcze cel zarobić 10 koła mamy. 6200. Więc dobra, od razu rodzę się, co jest? Jedna dynia. Zmianka. I zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy, zamykam oczy. Nie! Centralnie spadło mi to, czajcie. Największa kupa świata. Spadło mi to na ziemię. Coś złotego było, to może coś fajnego, nie wiem. Nie mów, że ja to straciłem w taki najgłupszy sposób.
Jest. Chyba wyjdę na plus tą zaklętą książką. Nie podpalenia. O Boże. Teraz sprzedajemy to i dlatego się opłaca. Ile ona kosztuje? To było, nie wiem, co ja miałem. Klucze zwierzęta, ulepszenia wodki. Miałem książki, o. Najniższa cena 5700. No dobra, to wystawiam za 5300. 5300 i to wystawiamy za tyle. Teraz tylko poczekać, aż się sprzeda. O. Mogło pójść to. Najtańsze ile kosztuje? A nie, to jednak dobrze. Tylko nie wiem, ile dynia kosztuje. Może mogliśmy sprzedać, nie wiem. Wiem, że tu wyszłem na plus. Nie, to na pewno, bo ile to kosztuje? Czekaj. Jezu, zaraz 10 koła, więc nice. Pierwsze 10 koła są. Zwykła dynia 45 koła, ja dropiłem zmiankę 470. Nice, nice. Dalej, co ja miałem sprawdzać? A ile te dynie kosztują? No tak. Taka dynia. Z brakiem motywu. Dynia poziomu drugiego kosztuje 3800. Wyszło na plus. Wyszłem na plus. Widzowie, zaraz mamy 5 koła. Znaczy 10. Nawet więcej niż 10. Mamy 5300. Tu już mamy prawie, bym powiedział, nawet 11 tysięcy. Więc nice, nice. I jeszcze możemy tutaj, nie wiem, ale się uda wygrać 250 koła. 15 listopada, czyli za 5 dni. A ile? Ja zaraz muszę zapraszać osób i zrobię im ticketa. Czy legit? Sprawdzimy bez kitu, czy legit. Legit, dobra, no to ja też daję. Nagrody z Zapro. 5 zaproszeń, 35 koła. To ja zapraszam tu, nie wiem, 10 osób i mam 70 koła? To tak działa? Ty.
Ticket, gdzie tu jest ticket? No dobra, to zapraszam moich kolegów. Więc tak, tu wyślę na grupę bez kitu. Smundra. Do Alano. Wyślij zapro na serwer. Kolejny jakiś, nie wiem, ziomuś. Zaproś na serwer. Zaproś na serwer, o. Każdego tu zapraszam, nie wiem. No. I tak właśnie wygląda opening. Mocno to jest, nie wiem. Więc jak książka się sprzeda, to wam powiem. No i teraz chyba sobie jeszcze idę chwilę pograć. Jak pięknie, jak pięknie, Jezu, jak pięknie. Jeżeli pod tym filmem będzie 100 łapek w górę, to na sam koniec powiem i mówię już. W trakcie filmu jest konkursik, tak jak teraz mówię. Będzie to osoba, która wygra. Wybiorę komentarz napisany przez jakąś osobę. Jeśli ta osoba wygra, to daję 3 koła. Jeśli pod tym filmem będzie 100 lajków i piszcie niki do Discorda, a jak nie macie Discorda, to z Minecrafta i jakoś się z wami postaram skontaktować. Więc tak. No i czy napiszcie, czy mi jeszcze zaliczacie to, że zdobyłem książkę, a nie zdobyłem. O, 10 koła, no bo jak ona się sprzeda, to będzie 11. Więc mam nadzieję, że zaliczacie, a ja na dzisiaj kończę tą gierkę i lecę, bo mi się nie chce. Znaczy chce mi się, ale pewnie coś jeszcze nagram na jutro i pojutrze i w ogóle na ten tydzień będzie trzeba kilka filmów nagrać z 3, 2. Ponieważ aż, no trzeba. <laughs> Trzeba, ponieważ nie wyrobię się, bo jest rok szkolny. Więc nara!